Czyli patrzcie, tak to wygląda. To jest taka góra, która się tutaj nazywa Mucho. Wszystkie te mucho z góry, które tutaj otaczają, o, supermercado, czyli supermarket. Wszystkie te góry, które otaczają a plażę, to Brazylijczycy nazywają muchos, czyli takie no, góry otaczające plażę. Kiedyś bardzo dawno temu tutaj był brzeg oceanu, ale teraz się tam woda cofnęła miliony lat temu i tak to wygląda. Dlaczego wam to pokazuję? Bo tutaj jest ocean. Tutaj przed chwilą byłem. Tutaj jest ocean. A tutaj jakieś hotele, główna ulica, która jest dosyć głośna, pomimo tego, że dosyć wcześnie rano. I tutaj ten cały mucho i ludzie tutaj uwielbiają też takie połączenie właśnie Brazylijczycy lasu atlantyckiego, tak jak tutaj, z oceanem. Dajcie znać, czy to coś ciekawego. Pozdrawiam i do usłyszenia.